Witam Cię bardzo serdecznie na praktyce księżycowej. Tym razem czeka nas nów. jedenastego maja o godzinie dwudziestej pierwszej zero jeden będzie dopełnienie tego nowiu. E, zapraszam do księżycowego ćwiczenia. Zaczynamy od góry, pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, zewnętrzne krawędzie równolegle do siebie, duże palce troszeczkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. I mamy świat górny, krąg ósmy jako pierwsze, wsparcie. Afirmacja do tego ćwiczenia. Jestem zakorzeniona w swoim rodzie, a moi przodkowie wspierają mnie każdego dnia. Będziemy stawać na jednej nodze. Kostkę, e, od, nad stopą kładziemy nad kolanem. Noga, na której stoisz, jest cały czas lekko ugięta. I w tej pozycji z wdechem skręcamy się w stronę uniesionej nogi. Z wydechem wracamy na środek. Odstawiamy nogę, biodra dajemy do przodu, wdech i wydech. I druga noga to samo. Kostka nad kolano. Skręt z wdechem, z wydechem powrót. Odstawienie. Biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. I skręt. Odstawienie. Oddech. I noga druga. Z wdechem skręt. Wydech, powrót. Odstawienie. Biodra do przodu. Oddech. I jeszcze raz. Noga. Wdech, skręt. Wydech, powrót. Odstawienie. Biodra do przodu. Noga. Skręt. Powrót. Odstawienie. Biodra do przodu. I będziemy przechodzić do świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej, nadgarstki zostają na nadnerczach. Łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg siódmy, aktywność. Jestem pełna pozytywnej energii, która przyspiesza wszelkie procesy i prowadzi mnie do wzrostu świadomości.
Po skosie do przodu będziemy wystawiać nogę. Cała stopa leży na ziemi, palce dajemy troszkę do środka. Wyrównaj biodra, opuść to biodro od wystawionej nogi, żeby były biodra na tej samej wysokości. I w tej pozycji robimy skręt z biodra w stronę tej nogi wystawionej, a kolano ciągnie w przeciwnym kierunku, tak jakbyśmy chciały wy-, wyciskać, wykręcać pranie. Głowa zostaje w linii tułowia, nie skręca się bardziej. Oddychamy. Odkręcenie, powrót nogi, wdech i wydech. Druga noga to samo, po skosie do przodu. Wyrównaj biodra, palce trochę do środka i skręt od biodra, a kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Broda do góry, patrzymy w dal, łokcie do przodu. Odkręcenie, powrót nogi, wdech i wydech. I noga. Pierwszy, wyrównanie bioder i skręt. Powrót. Odstawienie. Noga. Skręt. Kolano ciągnie w przeciwnym kierunku. Powrót. Odstawienie. Wdech. Wydech. Noga. Skręt. Powrót. Odstawienie. I ostatni raz. Noga i skręt. Powrót. Odstawienie. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Czyli ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy do opadu. Pobujaj się przez moment do przodu i do tyłu, wyczuj tą pozycję. Powinny być całkiem luźne lędźwia, luźny brzuch, powinien Ci się zrobić siodełko, e, w lędźwiach. I wyciągnij się teraz do przodu.
Środek ciężkości do przodu. Głowa wyciągnięta do przodu, patrzymy przed siebie. Nie opieramy brody na dłoniach. Siodełko w lędźwiach, luźny brzuch. I w tej pozycji będziemy wystawiać, ach, jeszcze przeczytam, nogę do boku prostą. Świat dolny, krąg trzeci, słowa. Jestem otwarta na głos moich przodków. Ich mądrość chroni mnie od wszelkich pogłosek i złych wieści. Prosta noga do boku, kąt prosty między stopą a nogą, cała stopa na ziemi. Środek ciężkości dalej z przodu, jesteśmy wychylone troszkę do przodu, oddychamy. I wraca noga. Wyrównujemy pozycję wyjściową, wdech i wydech. I druga noga to samo. Cała stopa na ziemi, jak się da, kąt prosty między stopą a nogą. Noga prosta w kolanie. I powrót. Wyrównanie pozycji, wdech i wydech. Noga. Pierwsza. Powrót. Noga druga. Powrót. I noga pierwsza. Powrót. Wyrównanie pozycji, oddech. I druga. Ostatni raz jesteśmy w pozycji. I powrót. Wyrównaj jeszcze pozycję, wdech i wydech. I teraz złącz ze sobą kolana, podkul kość ogonową pod siebie, przejdź do pozycji dziecka. Z czołem przy podłodze, ramiona wzdłuż ciała i zrób trzy głębokie wdechy i wydechy, kierując uwagę i oddech w lędźwia. I powolutku, zaokrąglając plecy z wdechem, podnosimy się do siadu klęcznego. Głowa podnosi się na końcu, wdech i wydech.
I idziemy do góry. Będziemy mieć świat górny, krąg trzeci. Pozycja wyjściowa świata górnego. Równolegle do siebie stopy, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, broda do góry, patrzymy w dal. Wiedza. Jestem otwarta na wiedzę, która do mnie przypływa. Dzięki niej z łatwością dostrzegam sens wszystkiego, co się wydarza. W tej pozycji znowu stajemy na jednej nodze, ale tym razem sklejamy ze sobą kolana. Stopa zadarta, z tyłu flex. I z wdechem spinamy się na palce, dajemy biodra do tyłu. Z wydechem opadamy na całą stopę. Odstawiamy nogę, biodra przenosimy do przodu, wdech i wydech. I druga noga to samo. Kolana razem, stopa flex, biodra do tyłu z wdechem i wspięciem na palce. Opad z wydechem. Wraca noga, biodra do przodu, wdech i wydech. I noga pierwsza. I góra. Odstawienie. Biodra do przodu, oddech. I noga. I góra. Odstawienie biodra do przodu, oddech. Noga. Góra. Odstawienie biodra do przodu, oddech. Noga. Góra. Odstawienie. I jeszcze po razie noga. Odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I druga noga. I góra. Odstawienie biodra do przodu, wdech i wydech. I będziemy przechodzić do świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej, nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg szósty, relacje. Z łatwością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Jestem empatyczna i wyrozumiała.
Będziemy łączyć za sobą stopy, za sobą, ze sobą. Jedną rękę ściągamy łopatkę, masujemy pachę, masujemy pierś. Od dołu zagarniając, masujemy mostek i dłoń idzie na kark. Skręt w stronę uniesionej ręki i taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, żeby spojrzeć pod łokciem w niebo, otworzyć klatkę piersiową i oddychać. I powrót, odkręcenie, wraca ręka, masując ciało tą samą drogą. Rozstawiamy stopy, wdech i wydech. Łączymy stopy, noga. Skręt, skłon. Góra. Odkręcenie, powrót ręki. Masujemy mostek pod piersią, pod pachą i na plecy. Rozstawiamy nogi, wdech i wydech. Łączymy stopy i jeszcze raz pierwsza ręka. Skręt, skłon. Popatrz pod łokciem w niebo, otwórz klatkę piersiową i oddychaj. I góra. Odkręcenie. Wraca ręka. Rozstawiam stopy. Łączymy stopy, druga ręka. Masujemy się na kark. Skręt, skłon. Góra. Odkręcenie. Powrót ręki. Rozstawienie stóp. Wdech, wydech. I łączymy stopy. I ostatni raz na każdą stronę. Skręt, skłon. Góra, odkręcenie, wraca ręka. Rozstaw stopy. I łączymy stopy i ręka. Skręt, skłon. Góra, odstawie, odkręcenie. Wraca ręka. Rozstawiamy stopy, wdech i wydech.
I będziemy teraz przechodzić do świata dolnego, czyli znowu ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego, lekko ugięte łokcie maksymalnie do tyłu. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy do opadu. Wysuń się do przodu, środek ciężkości do przodu. Siodełko w lędźwiach, całkiem luźny brzuch, obciążenie na barkach, broda do góry, patrzymy przed siebie. Świat dolny, krąg ósmy, uzdrowienie. Akceptuję siebie i czuję się całością, a moi przodkowie wspierają mnie na drodze do osiągnięcia pełni zdrowi, zdrowia i mocy kreowania świata. Będziemy kłaść przedramiona. Obracamy ręce tak, żeby położyć jedną dłoń na drugą i robimy pączek. I teraz biodra zostają tutaj, gdzie są. Odjeżdżamy tylko rękami tak, żeby położyć klatkę piersiową na ziemi. Odsuń się do przodu tak daleko, żebyś leżała klatką piersiową na ziemi, a głowa mogła być ruchoma. Ale opiera się na brodzie, chyba że masz problem z odcinkiem szyjnym kręgosłupa, połóż ją wtedy na policzku. I w tej pozycji dajemy nogę do góry, podnosimy, stopa jest zadarta, kolano proste lub trochę ugięte, jak będzie dla Ciebie lepiej, wygodniej, jak Ci podpowiada Twoje ciało. I oddychaj. I wraca noga. I my wracamy do pozycji wyjściowej. Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. Ręce, pączek, zejście na klatkę piersiową i noga. Powrót. I powrót. Wyrównaj, oddychaj. Ręce, pączek, klatka, pierwsza noga do góry, stopa zadarta. Wraca noga. My wracamy do pozycji wyjściowej. Oddech. I ręce. Pączek. Zejście na klatkę i noga. I powrót. I powrót. Jeszcze po razie na każdą stronę. Ręce, pączek. Zejście na klatkę, noga.
Wracamy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Wyciągnij się w pozycji wyjściowej. Środek ciężkości do przodu. Wdech i wydech. I ostatni raz. Ręce. Pączek. Zejście na klatkę i noga. I powrót. I powrót. I połącz ze sobą kolana. Podkul kość ogonową pod siebie i zaokrąglając plecy przejdź do pozycji dziecka, kładąc czoło na ziemi, ramiona wzdłuż ciała, zupełnie luźno puść plecy, tak żeby mogły się zaokrąglić. I zrób, zrób pięć głębokich wdechów i wydechów, kierując uwagę i oddech w lędźwia. I teraz powolutku z wdechem zaokrąglij plecy i zacznij się krąg po kręgu powoli podnosić do góry, głowa na samym końcu. Zrób jeszcze jeden wdech i wydech. I przejdziemy do ćwiczenia głównego na dzisiaj. Dzisiaj świat średni, krąg pierwszy. Wspólnota. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Afirmacja do tego ćwiczenia. Z łatwością i łagodnością porozumiewam się z innymi ludźmi. Znajduję z, z nimi wspólny język i dochodzę do porozumienia. Ściągamy łopatki, masujemy pachę pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Lekko ugięte łokcie maksymalnie do tyłu. Pączek z dłoni jest zamknięty lub półotwarty lub otwarty. Jak czujesz, jak jest dla Ciebie dobrze i wygodnie. I w tej pozycji zostajemy do takiej chwili kontemplacji, medytacji. Wyobraź sobie, jak energie płyną przez Twoje ciało, jak przez nogi wpływa do Twojego ciała energia ziemi i umiejscawia się w Twoim łonie, wypełnia je, a z nieba płynie energia Przez ręce płynie energia z nieba i też wpływa do łona i tam się mieszają. Oddychaj, pozostań. I wracają ręce, masując ciało tą samą drogą. Wdech i wydech. I jeszcze raz ciągniemy ręce do pączka, masując się z miłością, z czułością. I jeszcze raz pozostań z oddechem w tej pozycji. I powrót. Wdech, wydech i ostatni raz. Ręce. I pozostań, oddychaj. Możesz wciągnąć trochę brzuch, żeby odciążyć lędźwia. I wracają ręce na nadnercza. Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I rozluźnij ręce, rozluźnij ciało. I dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Pięknego nowiu życzę.